Cześć, dzień dobry. Witam Cię na moim YouTube'owym kanale. Nazywam się Marcin Krysa i jestem pianistą. Kilka lat temu ukończyłem Katowicką Akademię Muzyczną, a od blisko sześciu lat współpracuję także z T V P trzy Katowice, dla której jako prezenter prowadzę liczne programy. I tak sobie pomyślałem, że z połączenia tych dwóch moich życiowych pasji, czyli muzyki i mediów, stworzę podcast. I tak narodził się pomysł Alikwotów, który chodził za mną od dobrych kilku lat i nie mogłem się za to wziąć. Generalnie z dwóch powodów. Pierwszy, dość prozaiczny, czyli ten taki życiowy krytyk, który podpowiadał mi tutaj w głowie, że Marcin, to nie ma sensu, to się nie uda, nikt do twojego podcastu nie przyjdzie, nikt tego nie będzie oglądał, po co sobie bierzesz jeszcze coś dodatkowego na głowę. I żeby być szczerym, ten głos wcale nie ucichł, a nawet rozbrzmiewa w mojej głowie jeszcze głośniej, ale postanowiłem machnąć na to ręką i po prostu realizować marzenia. Drugim kłopotem był problem z lokalizacją, ponieważ chciałem, aby taki kanał na YouTubie był nagrywany w naprawdę pięknej przestrzeni, w której znajdowałby się także instrument. No i tu okazuje się, że w Katowicach nie ma takich miejsc, które spełniałyby te dwa kryteria i chciałyby swoją przestrzeń mi udostępnić. I tutaj jak z nieba spadł mi Grzegorz Stępniewski, któremu bardzo serdecznie chcę teraz podziękować, który zdecydował się na to, aby udostępnić mi swoją przestrzeń, a jest to I B Concept Store, który znajduje się w siedzibie Home Concept w Katowicach. I bardzo Was serdecznie zachęcam do tego, abyście kiedyś wpadli do tego miejsca, bo jest to naprawdę wyjątkowe miejsce, w którym design, sztuka łączy się z życiem codziennym, ponieważ możecie tutaj kupić krzesła, stoły, lampy, wieszaki. Brzmi nie, niezbyt ciekawie, prawda? Ale naprawdę są to dzieła sztuki, które wychodzą spod ręki znakomitego artysty, Oskara Zięty. No, między innymi tutaj za mną macie lustro, macie lampę, a tego jest w tym salonie o wiele, wiele więcej, więc zachęcam, abyście kiedyś tutaj zaglądnęli po prostu. Kiedy znalazłem już to miejsce, postanowiłem, że wystartuję. No i tak oto znajduję się właśnie tutaj przed wami i opowiadam o tym, co będzie się znajdowało na tym kanale. W głównej mierze będą to rozmowy, ponieważ chciałbym rozmawiać z muzykami, z instrumentalistami, wokalistami, producentami muzycznymi, menadżerami i chciałbym przybliżać wam świat muzyczny od wewnątrz. Chciałbym pokazać, że życie muzyka wcale nie jest usłane różami, e, że tak naprawdę nie wygląda to aż tak kolorowo, jak wielu się wydaje. Chciałbym wam też pokazać, jak wygląda droga od marzenia kilkuletniego dziecka do absolutnego muzycznego szczytu, ponieważ no, chciałbym, aby moimi gośćmi byli także wybitni artyści. Czy to uda mi się zrealizować, to już czas pokaże, ale startuję z dużym entuzjazmem, no i zobaczymy, jak daleko wspólnie na tym wózku zajedziemy. Chciałbym was też prosić o to, abyście wraz ze mną tworzyli tą YouTube'ową rodzinę, dlatego klikajcie tam to wszystko, co potrzeba, wysyłajcie do swoich znajomych, a także tu naprawdę ogromna prośba, komentujcie te moje odcinki, te moje wywiady, ponieważ ja dopiero rozpoczynam, uczę się tutaj na YouTubie wszystkiego i wiem, że będzie tutaj sporo niedociągnięć różnego typu, dlatego jeżeli widzicie, że coś mogę zrobić lepiej, albo że coś w ogóle nie, nie wygląda dobrze, piszcie albo w komentarzach, albo w wiadomościach prywatnych. Będzie to dla mnie naprawdę nieocenione źródło informacji, co mogę poprawić, na co zwrócić uwagę i co zrobić lepiej. Mam nadzieję, że te odcinki będą pojawiały się tutaj regularnie co tydzień. Taki przynajmniej jest plan. Zobaczymy, czy zdrowie na to pozwoli, czy uda mi się też regularnie dogrywać terminy rozmów z gośćmi, których chcę tutaj zapraszać. Aczkolwiek no, na dzisiaj to będzie wszystko i mam nadzieję, że już za tydzień zobaczymy się przy tym stole z jakimś fantastycznym gościem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!